Nie byłeś pewien, czy cię będę chciała. Nie byłam pewna, czy mnie będziesz chciał. To nie tak łatwo po tylu latach zaufać przyciąganiu ciał. Dojrzała miłość dla dojrzałych ludzi. Dojrzali ludzie to kochany my. Tyle już wiemy i potrafimy i ciągle mamy gorące sny. Długo czekałam, ale przyszła. Miało jej nie być, ale jest. Lekko zmęczona, choć nie brzydka. Czasem z kwiatami, a czasami bez. Dojrzała miłość dla dojrzałych ludzi. Dojrzali ludzie to kochany my. <laughs> Tyle już wiemy i potrafimy i ciągle mamy gorące sny.